Hejka, jestem Wiki i Shorts. Witam na kanale. Poruszymy dzisiaj temat całej tej dramy z Kpiną i Ciekawym Piotrem. Ogólnie to zaczęło się od fejkowego wywiadu Piotra z Kropką 308 i myślę, że Piotr nie miał złych intencji, ale wydaje mi się to strasznie creepowskie i słabe. I wydaje mi się, że podchodzi to pod stalking, bo to wygląda, jakby się w niej zakochał, ale nie chcąc jej normalnie poznać, tylko przeprowadzając jakieś swoje własne fantazje. A wyjaśnienie tej reakcji na wywiad, trochę nawet monolog, było nawet trochę żałosne. Ale raczej jestem bardziej po stronie Kpiny, ale tak naprawdę uważam, że z obu stron to niedojrzałe i dziecinne. Niech załatwiają to tak prywatnie, tak się dojrzali ludzie, no bo zamiast wyśmiewać ten wywiad, lepiej poważnie to wyjaśnić. Kpina czy Ciekawy Piotrze, jeśli to oglądacie, to rozwiążcie to między sobą, będzie wtedy lepiej. I do Piotra. Gościu, pogódź się z tym, że odwaliłeś. Ja rozumiem, jakbyś jeszcze napisał, że to żart, choć nawet jeśli, to nie wydaje mi się on śmieszny. Ja jakby ktoś zrobił coś takiego ze mną, taki niby wywiad, to byłabym przerażona i obrzydzona, jakby ktoś nie wyjaśnił mi, że to żart. Ciekawy Piotrze, powinieneś wyjaśnić albo chociaż napisać do Kropki na Insta, jeśli ma, bo nie wiem, bo fakt, ma mnóstwo komentarzy, więc po prostu nie pisz do niej na YouTubie. I no i po prostu z nią to wyjaśnij. Na dziś tyle. Cześć!